Nowe przepisy dotyczące monetyzacji w grach komputerowych. Może zacznijmy od kontekstu. W grach, szczególnie tych gacha, przechodzimy przez wielokrotne przemiany walut. To znaczy za prawdziwe pieniądze kupujemy jedną walutę, tą walutę przemieniamy na inną walutę i za tą inną walutę kupujemy przedmioty, za które kupujemy inne przedmioty. To jest to troszeczkę skomplikowane i takie właśnie ma być. Twórcy gier robią to celowo, by uśpić naszą czujność. Weźmy sobie dla przykładu League of Legends. Tam za prawdziwe pieniądze kupujemy RPki, za RPki kupujemy pulę i dopiero za pulę możemy zawishować na banerze. Sam w sobie guzik razy 10 nie wzbudza naszych podejrzeń. Podobnie w Genshinie, dopiero kiedy wstawimy zamiast ten pula guzik 100 zł, wielu graczy przeżywa coś w stylu ile? No, sami widzicie, że nie wygląda to zachęcająco. W lidze za to ten pul kosztuje ponad 120 zł. Na taką manipulację najbardziej narażone są osoby najmłodsze, które często nie zdają sobie z tego sprawy, ile tak naprawdę warte są przedmioty w grach. Nowe przepisy mają utrudnić takową manipulację i od teraz twórcy będą zmuszeni, by podawać ceny danych przedmiotów bezpośrednio obok waluty. To znaczy, jeżeli w lidze mamy ten pula, to fajnie, żeby pod znakiem ten pula był guzik 30 euro, żeby wszyscy byli świadomi, ile to tak naprawdę kosztuje. Zobaczymy tylko, czy twórcy będą się do tego stosować i czy prawo to będzie respektowane. A wy co uważacie o tym nowym przepisie? Zbędne czy jak najbardziej potrzebne? Komentarze są wasze.